Jesteśmy na stoisku firmy Z T E. E, azjatycka firma pokazała nam jeden model e, działający, ponieważ pozostałe urządzenia to niestety mock-upy. E, urządzenie o nazwie Racer. Malutkie urządzenie z ekranem o przekątnej dwieście dwa przecinek osiem cala i, i rozdzielczości trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści.
Ale nie pojemnościowy.
E, a zaraz zobaczymy. No nie, niestety nie. Jest to ekran rezystancyjny. Eee, urządzenie działa, zaraz zobaczymy jak, w oparciu o którą wersję Androida. O, jeden sześć, czyli jeszcze nic najświeższego. Eee, no i co my tu mamy? Działanie, powiedzmy, że można uznać za płynne.
Znaczy przy przewijaniu, ale jak to menu się chowa i otwiera, to już chyba troszkę przyhaczę. Czy nie? No tak.
No trochę, trochę przyhaczę. Pewnie, pewnie jakaś tańsza wersja e, Qualcomma, ponieważ tutaj nie widać za bardzo e, na specyfikacji, co, co to urządzenie.
No to, to prawdopodobnie, znaczy sądząc po ekranie oporowym, to...
To nie jest żadna górna półka, tak?
Tak, dokładnie. Także tutaj nie może być jakiś super procesor.
Mikro U S B, trzy przecinek dwa megapiksela. Natomiast urządzenie jest bardzo poręczne, poręczne, tak.
Poręczny.
No, chociaż tutaj ten przycisk, który, który mamy pod ręką, działa, delikatnie mówiąc, ciężko, z dużym oporem.
No, jakiś wczesny prototyp pewnie.
No, na to wygląda. No, generalnie nic ciekawego.
Okej.